Otwieram 12. zwyczajną sesję Rady Miejskiej.
Zwróciliśmy się do Państwa radnych z wnioskiem o wprowadzenie punktu dotyczącego przyjęcia stanowiska w sprawie utworzenia w Łomży Centrum Integracji Cudzoziemców. Uważamy, że powyższe stanowisko jest konieczne w związku z tym, że pojawia się ogromny niepokój mieszkańców naszego miasta związany z podejmowaniem działań w sprawie uruchomienia takiego centrum. Uważamy, że jako samorząd miasta też powinniśmy wyrazić swoje stanowisko. My oczywiście w przesłanym projekcie uważamy, że powinien to być wyraźny sprzeciw przeciwko utworzeniu takiego centrum w Łomży. Wskazujemy oczywiście na argumenty związane z bezpieczeństwem naszych mieszkańców.
Wyrażamy swoje najgłębsze oburzenie, sprzeciw wobec planów utworzenia w naszym mieście przez Fundację Vita Familiae Centrum Integracji Cudzoziemców. Doskonale wiemy, że powstanie Centrum Integracji Cudzoziemców nie jest inicjatywą samorządu naszego miasta. Stanowisko pana Jacka Piorunka, członka zarządu województwa podlaskiego, wypowiedziane podczas wywiadu w Radiu Nadzieja w dniu 14.02.2025, jakoby migranci, którzy trafią do Łomży, mieli być w jakiś sposób segregowani pod kątem chęci podejmowania pracy i integrowania się z naszym społeczeństwem oraz że mogą być lekarstwem na wyludnianie się Łomży, jest jawną kpiną z nas, mieszkańców Łomży, i szczytem hipokryzji, żeby nie powiedzieć głupoty.
Po licznych głosach mieszkańców, którzy jakby mówili o obawach, które towarzyszą im w związku z powyższym, no, podjąłem działania, założyłem taką petycję online na portalu Petycje Online. Tutaj cieszę się, że prezydent podjął rękawice, że tak powiem, i po prostu jakby zmobilizowało go to do działania, bo wcześniej widzieliśmy, że też pojawiły się informacje, że prezydent Stypułkowski powiedział medialnie, że nie chcecie tego Centrum Integracji Cudzoziemców w Łomży. Jednak to było tylko niechęć do tego powstania, żadnych działań tutaj nie było z państwa strony. No my tutaj zadziałaliśmy dość mocno z mieszkańcami naszego miasta.
No i ta petycja, którą na dzień dzisiejszy sprawdziłem przez 10 dni, może nawet niecałych 10 dni, podpisało ją 1831 osób, więc to jest bardzo duża liczba, jeśli chodzi o zaangażowanie mieszkańców. Wiemy, że mieszkańcy są dzisiaj obecni na sesji Rady Miasta. Chcą też jakby wyrazić swój głos. Wyrażam sprzeciw budowie takiego centrum. Musimy tutaj patrzeć na mieszkańców, na ich obawy. Wiadomo, różni ludzie mogą tutaj przyjechać. Nie mamy informacji, jest dezinformacja po prostu w tym temacie jakby z góry, z rządu, więc tutaj no, musimy trzymać rękę na pulsie. Dziękuję.
Jeżeli mówimy o semantyce, to też w języku publicznym, dyskusji publicznej mamy zapewnienie, że żadni nielegalni imigranci do Polski nie trafią, tak? I to jest kluczowy argument. Oczywiście, że oni nie będą nielegalni. To są już legalni, zatwierdzeni przez kraje Unii Europejskiej. My je dostaniemy w pakiecie. Więc tutaj nikt nie będzie się nam przez granicę przedzierał, oni zostaną nam przywiezieni. Więc też warto jest o tym pamiętać. Kolejna rzecz. Jeżeli mówimy o inicjatywach, które się podejmuje, zakłada, chwała Bogu, tych inicjatyw jest bardzo dużo, co widać, na podstawie czego widać, jak duży opór jest społeczny i jak duże niezadowolenie społeczne ten pomysł w ogóle w samej Łomży i wśród mieszkańców naszego miasta wywołuje. Ale też warto powiedzieć, że szereg tych inicjatyw to są oddolne inicjatywy mieszkańców. To nie są inicjatywy podpięte pod konkretną partię polityczną czy pod konkretne ugrupowanie polityczne. I to jest ta różnica i ja w tym wypadku naprawdę przede wszystkim to unikałbym podpinania jakichkolwiek inicjatyw społecznych pod ruchy polityczne w tym wypadku, po to, aby uniknąć znów wpuszczenia w dyskusję publiczną określenia, że jakieś ugrupowania polityczne sterują protestami. Absolutnie.
Mieszkańcy oczekują od nas wszystkich, przede wszystkim podjęcia stanowiska, że nie zgadzamy się na to utworzenie tego centrum, nie budowę tego. To jest po pierwsze. Po drugie, kolega Andrzej Grzymała dzisiaj przekazał, że ksiądz wycofał się z utworzenia tego centrum, ale przez niego, no właśnie chcę dokończyć, przez niego. Natomiast wiemy wszyscy, ja przynajmniej z wiadomości medialnych, że takie centrum ma powstać przy szkole numer 1, przy basenie, przy parku Jana Pawła II na ulicy Wyszyńskiego. I tutaj powinniśmy dzisiaj się zastanowić, bo przyjdzie ktoś drugi, druga osoba i Prawdopodobnie w tym miejscu też będzie chciała tworzyć te centrum. Tu nie ma znaczenia w tej chwili, czy to będzie na Wyszyńskiego, czy to będzie na Marynarskiej, czy to będzie na Księcia Janusza, czy gdzie indziej. Najważniejsze, aby w Łomży tego centrum nie było.
Jeśli dla pana marszałka Piorunka jedynym rozwiązaniem na to, że miasto się wyludnia i jest coraz mniej nas przyjęcie migrantów, no to życzę mu powodzenia. My raczej oczekujemy wykonywania działań wobec nas tutaj, żebyśmy mogli się rozwijać, żebyśmy mogli funkcjonować. To samo dotyczy się pani poseł Alicji Łepkowskiej-Gołaś czy pana ministra, pana posła Stefana Krajewskiego. No, za każdym razem podkreślają, że są tutaj z ziemi łomżyńskiej, z Łomży, ich dzisiaj tutaj nie widzę. Nie widzę ich stanowiska, nie widzę ich działań w tym zakresie, które powinny de facto być. To my musimy oddolnie, jako radni, pan prezydent i chwała tu pana prezydentowi, przypilnować interesu mieszkańców Łomży i miasta Łomży.
Było pismo z zapytaniem, czy samorząd posiada takie nieruchomości. Oczywiście z naszego samorządu pan prezydent odpowiedział, że takiej nieruchomości nie ma i nie ma możliwości, żeby miasto Łomża w jakikolwiek sposób uczestniczyło w tworzeniu takiego centrum, ale to z prostej przyczyny tak, że naszym najważniejszym celem jest to, żeby zachować bezpieczeństwo naszego miasta, bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Ja rozumiem, gdyby takie centra integracji cudzoziemców powstawały 3 lata temu, jak wybuchła wojna na Ukrainie. Natomiast dzisiaj argumentacja strony rządzącej, która mówi o tym, że takie centrum mają na celu naukę języka polskiego, naukę naszej tradycji dla uchodźców, którzy uciekli przed wojną z Ukrainy, no to jest argument jakby, to nie jest właściwy argument, to jest strzał kulą w płot tak naprawdę, ponieważ ci mieszkańcy z Ukrainy, którzy przyjechali, już sami się zasymilowali, więc tutaj widzimy już, że tu jakby musi być jakieś drugie dno tego tematu.
Odnoszę wrażenie, że wy tutaj co niektórzy uważacie, że my nie chcemy cudzoziemców. Nie, my ich mamy po prostu, ale my żeśmy ich zaakceptowali, żeśmy się do nich przyzwyczaili i co żeśmy mogli, to żeśmy im dali najlepsze. I więcej nie chcemy. Zwłaszcza, że to są osoby, które są kulturowo odrębne od nas. Odrębne od nas i ich kultura nie zawsze i religia nie zawsze jest dla nas zrozumiała. Proszę sobie wyobrazić sytuację, jak przyjadą osoby, które są wyznania muzułmańskiego. Jak będą się czuły nasze kobiety, dzieci? Co chcecie do tego, żeby były tak traktowane jak w tamtych państwach? To jest nasze właśnie stanowisko dzisiaj tutaj, które uważam, że powinno być przyjęte poprzez deklamację.
A nie głosowanie i przekazane rządowi, żeby się opamiętał i zrozumiał, co będzie dla nas szykował Łomżyniaków. Dziękuję.
Moi drodzy, tutaj, <clears throat> tak jak pan Chmielewski, radny, wspomniał, dokładnie godzinę mówienia o tym samym, nic z tego tak naprawdę nie wynika. Mnie cieszy jako mieszkańca, że radni są w miarę zgodni co do CIC w Łomży. Ja uważam, że my jako społeczeństwo, jako Rada Miasta też trochę przespaliśmy moment na dyskusję na ten temat, bo dopiero kiedy pojawiły się doniesienia medialne, że takie centrum powstaje, to zaczęły się inicjatywy oddolne, zaczęła się tym zajmować Rada Miasta i tak dalej. A przypomnijmy sobie, że ten pomysł chyba wałkuje się w Polsce od roku 2022. Nie wiem, czy ktoś sprawdził podstawę prawną, na jakiej działa CIC. Ja sobie przed chwilą wygooglowałem na szybkości i to jest dokument przyjęty przez Radę Ministrów 15 października ubiegłego roku o nazwie Odzyskać Wolność. I nie zgadzam się z głosem niektórych radnych, że my nie możemy nic z tym zrobić jako miasto, jako mieszkańcy, bo uważam, że możemy. Po to mamy swoich parlamentarzystów i nie tylko parlamentarzystów. To jest temat, który jest kością niezgody we wszystkich miastach, w których te centra mają powstać. Tylko ludzie muszą się obudzić i zobaczyć, zdać sobie sprawę z zagrożeń, które <clears throat> takie centra niosą. Tutaj zgadzam się z radnym, który mówił o tym, że my nie mamy na myśli, żeby tutaj, nie wiem, eksportować tych uchodźców, którzy są już u nas, mieszkają, asymilują się od kilku lat. Tylko chcemy, żeby tutaj żyli razem z nami w zgodzie i w pokoju. My mamy historię jako Polacy, my się dobrze asymilujemy z innymi nacjami, narodami. Udowadnialiśmy to przez pokolenia, przez stulecia, więc tutaj myślę, że dyskusji nie ma. Dzisiaj pamiętajmy też, że <clears throat> słowo rasizm nabrało zupełnie innego wymiaru i wydźwięku. Dzisiaj każdy, kto nie zgadza się z opinią drugiej strony, jest rasistą, ksenofobem i tak dalej. My takie obelgi otrzymujemy na dzień dobry w internecie, jak próbujemy coś powalczyć jako mieszkańcy. Także nie dajmy się zwariować. My będziemy walczyć o swoje jako mieszkańcy. Myślę, że Rada nas tutaj wspomoże i panowie prezydenci też staną jakby za nami murem i będziemy naciskać na tych parlamentarzystów, żeby na poziomie centralnym te rzeczy zderegulować albo przynajmniej dać nam, mieszkańcom, informację, co tu się ma dziać. Bo teraz my dowiadujemy się, że jakieś centrum powstaje w Bocianie, to jest taka lokalizacja powiedzmy premium. W tym momencie ja też mówię jako imigrant, który 12 lat spędził za granicą, w różnych krajach, głównie w Anglii. Ja to zjawisko emigracji obserwowałem przez te 12 lat, obserwuję je dalej, bo jestem 10 lat już w Polsce. Ja tam jeżdżę, wracam i powiem Państwu, że to się zawsze zaczyna niewinnie. I to nas jako mieszkańców zaczyna, że tak powiem, zastanawiać, co się wydarzy w Polsce, bo to nie jest temat, który nam, nie wiem, odbije się czkawką za 3 lata, 5 lat, to może być 10 lat albo więcej. Ale ja wiem, bo doświadczyłem tego na własnej skórze, podróżując po Europie. Cała Europa Zachodnia, dla nas kiedyś ona była Zachodem, dzisiaj my jesteśmy Zachodem. I u nas będzie to wszystko, co w odwrocie jest w niektórych krajach. Szwecja zmieniła politykę imigracyjną po 50 latach, bo zobaczyła, że to nie działa po prostu. Tak? Tam jest dramat. Przestępstwa, gwałty, zresztą internety macie, każdy wie, co się dzieje. Tam jest po prostu masakra. Tak samo Norwegia, Belgia, Holandia, Niemcy, Anglia zwłaszcza. Anglia jest krajem, który będzie pierwszym mocarstwem atomowym na terenie Europy, islamskim państwem atomowym, ponieważ tam za chwilę zdominuje cały kraj islam. I u nas to dzisiaj zaczyna się fajnie, jest taka przykryweczka, ładny papierek w cukierku, my tylko będziemy pomagać im się integrować. Pamiętajmy, że ci ludzie się nie integrują.
Część z nich się integruje, ale jak sobie popatrzycie na statystyki przestępstw popełnianych w Anglii, to są ludzie w trzecim, w czwartym pokoleniu, w drugim pokoleniu już Brytyjczycy, którzy dalej się nie zdążyli zasymilować, więc nie oszukujmy się, u nas będzie to samo, tylko dajcie temu chwilę czasu. Więc mamy czas, żeby podziałać, to będzie się rozwijało stopniowo i mówię, myślę, że my jako mieszkańcy tutaj będziemy robić wszystko, żeby takie centrum w Łomży nie powstało, niezależnie od lokalizacji, czy to będzie lokalizacja prywatna, publiczna, miejska, nie wiadomo jaka, po prostu będziemy tutaj protestować i, że tak powiem, tak jak ekoterroryści, kleić się do tych budynków i nie pozwolimy, żeby takie centrum w Łomży powstało. Nie mam nic przeciwko temu, żeby pomagać tym, którzy są na miejscu i tak dalej, tylko pamiętajmy, że też ograniczenie <clears throat> zaufania społecznego do polityków jest jakie jest. Nie? My nie ufamy klasie politycznej na niezależnie jakim poziomie, nawet na poziomie tutaj naszego samorządu, no bo niestety w Polsce trwa wielka wojna między partiami politycznymi, to jest festiwal obietnic, zawsze jest fajnie, pięknie, już nie chcę używać innych, bardziej dosadnych słów. My w to po prostu nie wierzymy, także państwo radni, pamiętajcie, że my wiemy, kto będzie jak w przyszłości na takie tematy głosował, będziemy was z tego rozliczać. I apelujemy jako mieszkańcy, pomóżcie nam doprowadzić do tego, żeby takie centrum w Łomży nie powstało. Tak? Macie swoich kolegów w parlamencie, na pewno każdy ma jakieś znajomości polityczne, użyjmy ich w tym momencie, żeby takie centrum, budowę takiego centrum zablokować i nieważne, czy to będzie budowa, czy to będzie remont. Pamiętajmy też, że to się wszystko dzieje w takiej atmosferze troszeczkę tajemnicy. Nagle się okazuje, że ksiądz Jurczak ma udziały w tym budynku, w którym ma powstać centrum. To jest przede wszystkim dobry biznes. Dlaczego dobry? Bo dotowany. Skąd dotowany? Ze środków Unii Europejskiej, więc to jest perpetuum mobile, nie? Tam nie trzeba być biznesmenem. Tam kasa płynie drzwiami, oknami, nawymyślają programów. My wiemy, jak to działa. Caritas ogólnie robi dobrą robotę, żeby nie było, ale w tej kwestii się nie zgadzam z takimi działaniami. Też nie chciałem, żeby Kościół się w to mieszał, bo dobroczynność względem innych narodowości, nacji nie może odbywać się kosztem obywateli Polski i naszego miasta. Dziękuję bardzo.
Proszę o pokazanie wyników. Za 20, wstrzymało się 0, głosowało 20. Stwierdzam, że Rada stanowisko przyjęła.